MLP.
Siemanko drodzy widzowie. Dzisiaj następny odcinek z Among US. Mam nadzieję, że spodoba on się wam i że zostawicie lajka oraz suba pod tym filmem.
Moment wchodził w stałego prędkości, osiągając wysokość nawet poniżej 5 metrów nad ziemią. Absurdalność tego zapisu jest oczywista, tym bardziej, że odczyty nawigatora kończą się na 20 metrach, od których zgodnie z przepisami powinien podawać wysokość przez 5 metrów.
Dobra, zauważył ciało, co najgorsze.
Samolot nigdy nie się odejścia nad ziemią, jak piszą raporty Anglina i Millera, bo wówczas przeżyłby Goldina, co jak wiadomo nie miało miejsca.
Jak on ma brola?
Potwierdza to opinia najbardziej doświadczonych pilotów. Oba odejścia zarówno w 2010 roku, jak i w 2011 były analogiczne i musiały ulec analogiczny skutek.
Brola. Jak nic.
Podkomisja dysponowała jedynie kopiami nagrań rejestratorów zainstalowanych na pokładzie samolotu.
Brol.
Jednakże rejestratory nie zapisywały czasu z jednego wspólnego zegaru. Dlatego należało znaleźć różnicę czasu pomiędzy poszczególnymi nagraniami i je zsynchronizować.
Dobra. I co zrobię? Zapewne mnie wywalę.
Robiono to względem czasu uniwersalnego UTC.
Ale
Prezentowany tutaj wykres przedstawia główne zdarzenia, awarie i alarmy w zapisach rejestratorów lotu APM i MLP, nagrań z kokpitu PVR i urządzeń SAP oraz SMS w ostatnich 17 sekundach lotu.
tak jak i myślałam, że mnie wywalą. Znaczy nie to, sorry widzowie.
Na tle tych zdarzeń można analizować parametry zapisywane z rejestratora lotu po ich zsynchronizowaniu.
A no, w sumie już nie grajmy, bo po co?
Jednym z tych parametrów jest wychylenie kolumny wolantu, odpowiedzialne za zmianę poziomu steru wysokości.
Dziękuję.
Można zobaczyć, że około sekundę po potwierdzeniu przez drugiego pilota decyzji o odejściu, dokładnie w chwili, gdy zabrzmiał dzwonek informujący o osiągnięciu wysokości decyzji, pierwszy pilot skorygował autopilota lekkim pociągnięciem wolantu do siebie, aby zmniejszyć prędkość opadania i rozpocząć procedurę odejścia na drugi krąg.
No i dawajcie. No. O, dobra. Zaczynamy. Wątpię, że będziemy znowu impo torami.
Autopilot zareagował na tą korektę i zmienił położenie steru wysokości.
Więc no.
Podobne działania zostały wykonane podczas lotu kontrolnego z o numer 2, 15 kwietnia 2011 roku.
O, znowu jesteśmy. No, dzisiaj mam farta. I wy oczywiście tak samo ze mną go macie.
Zachodząc zasadniczą różnicę w zapisie Zachowania samolotu w 2011 i 2010 roku.
Dobra.
Podczas lotu kontrolnego po korekcie autopilota samolot zmniejszył prędkość opadania.
My tutaj idziemy zrobić fake taski, tylko że tutaj o, nie ma nic. Dobra.
Natomiast wykres trajektorii samolotu z 2010 roku pokazuje zwiększenie tej prędkości mimo tych samych działań pilotów.
Nie, bo to będzie podejrzane w sumie.
Zerwanie autopilota w torze podłużnym było początkiem odejścia na drugi krąg.
No, sorry, chłopie.
Kolejnym konsekwentnym działaniem pilota było zerwanie automatu ciągu przez przestawienie naletek ciągu na pełen zakres.
No ale widzisz. Dobra, tutaj myślę, że mogę wyjść już sobie
Zwiększyło to obroty silnika. Na skutek tych działań pilota samolot zaczął odchodzić na drugi krąg.
i zobaczymy. Tutaj chłopak robi taska.
Dotychczas pomijana była analiza zapisów autopilota kierunku, odpowiedzialnego za ustawienie steru kierunku.
Dobra, nic tu się nie dzieje. Nie umiem tam w ogóle patrzeć.
Okazuje się, że na około 100 metrów przed brzozą na działce turbina samolot nagle zaczął przechylać się w lewą stronę, w przeciwnym ruchu wskazówek zegara.
Tutaj niby taski sol robię. Dobra. No i zobaczmy,
Na wykresie prędkości końcowej przechylenia widać wyraźnie moment, gdy ta prędkość zaczęła się nagle zmniejszać.
czy będą wiedzieli, że to ja, czy nie będą wiedzieli. Co no? No nie wiem co.
Zareagował na to autopilot kierunku, który gwałtownie zmienił położenie steru kierunku, wymuszając list samolotu w prawo.
No. A w ogóle nas zgłosił, więc...
Takie zachowanie autopilota można wytłumaczyć jedynie reakcją na utratę siły nośnej z lewej strony i próbę powstrzymania przechylania się samolotu w lewo.
Blanka.
Jak widać, z powodu wykresu przechylenia samolotu udało się to jedynie na krótko.
Blanka. No to chyba na Blankę trzeba głosować.
Dalsze zmniejszenia lewego skrzydła na skutek sił aerodynamicznych drastycznie zmniejszyły siłę nośną z lewej strony i nie można już było zatrzymać obrotu samolotu.
Tam. Może to będzie ona, może to nie będzie ona.
W tym samym czasie, kilkadziesiąt metrów przed brzozą, rejestratory zanotowały gwałtowne zmiany przeciążenia samolotu.
Kto to wie? No kto to wie? Gape Room. No.
Jak wykazało porównanie z zapisem lotu z 2011 roku oraz świadectwo rejestratora nawigatora mówiące o odejściu na drugi krąg U-154, samolot mógł prawdopodobnie odchodzić
Ciekawe. Dobra, nie wiem kto to, więc w sumie dam skipa. Tutaj też chcę dać skipa już. Jak dla mnie, gdybym był crewmate'em, Blanka byłaby podejrzana, jak dla mnie.
przypisać ścięcie skrzydła
Dwie osoby. A, wyszła z gierki.
Do tragedii doszło co najmniej kilometrów
Nikt nie został wyrzucony.
W
Po co w sumie wyszło?
oparciu o zapisy urządzeń produkcji USA
No ja tutaj niby taska sobie robię.
Nie było możliwe.
A robimy fake taska.
Precyzyjnie skorelowane z lokalizacją
Spoko, zrobiony fake task.
dostarczonej przez sojuszników pokazały rzeczywiste miejsce położenia brzozy i miejsce pierwszych reakcji samolotu na utratę
Tutaj sobie pójdę od ciebie.
100 metrów przed brzozą reaguje zdecydowany sensor prędkości.
Zmiany kąta obrotu samolotu, a następnie autopilot zmienia położenie lotek oraz steru kierunku, wprowadzając samolot w ślizg.
Jest tutaj.
Dopiero sekundę później inicjatywę przejmują piloci. Pozwala to na czas około 2 sekund utrzymania
Dobra. No i wygraliśmy tym razem tę gierkę.
Znajduje się przed brzozą, samolot średnio 3-godzinnego
No nie. No i tam dobra. Muszę wyjść, bo nie tak zrobiłem.
wybuch. Co doprowadziło do zniszczenia lewego pewna brzoza po ziemi. Samolot w tym momencie przelatuwał nad terenem porośniętym trawą i niskimi zaroślami oraz nielicznymi drzewami, które
Please wejdź. Dobra. A zapomniałem, że ten.
około 120 cm. Żadnej przeszkody terenowej mogącej zwiększyć skrzydła.
Nie.
Na wysokości radiowej 62 metrów po odezwaniu się sygnału alarmowego informującego o osiągnięciu wysokości decyzji, pilot rozpoczął procedurę odejścia w automacie, korygując reakcyjnie samolotu położenie steru wysokości, aby zwiększyć odchylenie samolotu.
Nie. Stained? Nie. Kurde, no jak to ten?
Zwiększenie odchylenia skutkowało ponad dwukrotnym zmniejszeniem prędkości opadania, prawdopodobnie aż do odejścia na drugi krąg po zerwaniu autopilota osi podłużnej i przesunięcia na pozycję odejścia.
Poczekajcie. More. Back.
Pilot podnosi klapy do 28 stopni na odejście. Po około 3 sekundach autopilot kierunku zmienia położenie wprowadzając samolot
No i tam nie wiem, ktoś start.
Była to reakcja na wybuch i uderzenie nośnej z lewej strony i
Sunę pan. W ogóle są ten nowe czapki.
samolotu w lewo.
Których nie widziałem. Kto pamięta?
W miejscach skrzydła widoczne były charakterystyczne loki powybuchowe, a kształt konstrukcji wskazuje na wybuchowy charakter zniszczeń.
<laughs> Ej. Dobra. Jestem wkurzony jak nie wiem co.
Należy zaznaczyć, że średnica części i tej, która pozostała w łączności z kadłubem.
Nie wiem jak se dam.
Pierwsza lotami powybuchowymi zniszczona jest wzdłuż linii prostej, to część skrzydła
Dobra, nie wiem, nie dają tam.
podobne pokrycie kierownicy.
Wchodzę.
Wyraźnie widać współdziałanie fali powybuchowej idącej w kierunku prądu.
To oni już postanowili, że będą grać.
Celem przeprowadzenia badania było określenie długości umieszczenia liniowego materiału wybuchowego powietrzem będącym fragment przestrzeni bokowego lewego skrzydła samolotu
Please start. Widzowie, zostawcie lajka.
oraz obserwacja skutków detonacji ładunków palniczych. Do celów zrealizowania procedury badawczej przygotowano bomby K1 stanowiące część
Zostawcie lajka, widzowie, i subika i komentarz. Proszę was.
Ze znalezionym
Jakbyście mogli. Ej, co ja zrobiłem?
Za chwilę
Dobra, zaczynamy. No to prawda, już kończymy, ale
W historii współczesnej.
mniejsza.
Zdecydowanie 96 osób.
No, możemy kiedyś zacząć? Już 10 lat zaczynamy.
Pan już się nie interesuje poza brakiem modyfikacji.
Dobra, i no w końcu.
Tyle to faktycznie tylko.
Nie chcę się wczytać. Szkoda. No, już kończymy ten odcinek, więc nara, widzowie.